Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybieramy najbardziej nieprzemakalne auto świata. Witajcie, moi drodzy.
Szczęść Boże.
Jak widzicie, firma się rozwija, coraz lepszymi samochodami jeździmy. A gdzie przyjechaliśmy? Aż na Kaprala, moi drodzy, malownicza miejscowość Mamlicz. Jesteśmy tutaj w końcu, już dawno nas tutaj nie było. Przyjechaliśmy Mercedesem, Maybachem, w poszukiwaniu innych Mercedesów, ponieważ już dawno też nie było odcinka z innej waszej ulubionej serii, czyli MotoznaFca jedzie. O Mercedesach nic dawno nie było, Motoznawcy jedzie nigdy o Mercedesach nie było, więc dzisiaj przejdę się po placu po Kapralu, zobaczę, jakie Mercedesy tutaj mają i być może uda się jakiś jeden model z nich wszystkich wykrzesać. Mam nadzieję, że spędzicie z nami te kilkanaście, dziesiąt przyjemnych minut. Zobaczcie, co was dzisiaj czeka i lecimy na plac. Fajne. Mercedes! Idiotyzm. Jaki pozytyw. A ciekawe, czy na chodzie. A! Obrzydzenie. Deszcz pada, Armagedon. B, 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 B. Czuję się, jakbym był na złomowisku. Ble? Tak naprawdę to nim nie przyjechaliśmy. Palił się do jazdy, mimo tego, że nie jest elektrykiem, to zapłonął płomieniem jasnym. Jakbyście potrzebowali trochę miedzi do sterowania waszym lusterkiem w Maybachu, to śmiało możecie na Kaprala przyjechać. Tak serio, to on jest tylko tak tutaj spalony, więc akurat tych drzwi na przykład se nie kupicie, ale jakbyście potrzebowali o takiego znaczka na przykład, albo tylnej lampy do S-klasy, albo emblematu S600, to zobaczcie. Boczki, wszystko, przyciski, fotele, jak chcecie. Proszę bardzo, tutaj tak samo, boczki, wszystko jest. Macie swoje S-klasy w garażu i wam coś odpadło i nie chcecie tego sklejać, to na Kaprala dzwonicie i mówicie, że chcecie. Z kodem kickster 5 zł taniej, więc polecam. Ten odcinek oglądacie chyba wcześniej. Kiedyś, dawno temu, jak Mazdą MX-5 jeszcze jeździłem i się do niej mieściłem, nagrywałem tutaj Sepkanę. Pierwszą edycję, inspirowany Gymkhaną, oczywiście Kena Blocka, niestety świętej pamięci.
Without you, my friend.
Nagraliśmy drugą część Sepkany, Sepkana 2.
Już niedługo będzie na kanale, także tam zobaczycie kunszt mego skilla drifterskiego i zajebistość E46, najlepszego auta na świecie oczywiście. Mercedes! Tu jest chyba W... To jest C-klasa w ogóle. Nie, kurwa, E-klasa. To on jest W111, W211? W ogóle się nie znam na tych Mercedesach. Tym raczej nie pojeździmy, bo pocałował kogoś. Ale podłużnica cała, ty. A może odpala, ty. W ogóle na kapralu jest zajebiste to, że wsiadasz do samochodu i kurwa są kluczyki, nie? Kluczyki są, tylko nie ma akumulatorów. Idziemy szukać czegoś innego. Zazwyczaj było tak, że przyjeżdżałem na przykład po E46, bo wiedziałem, że będzie odcinek o E46, a teraz wiem, że chcę zrobić o Mercedesach odcinek, ale nie wiem jeszcze o jakich. Czyli jak na przykład uda nam się znaleźć dwie sztuki, nie wiem, W124, to zrobimy o W124. Po prostu chcę zrobić o Mercedesach odcinek. Kurwa, tak mi się po prostu zamarzyło. Pa, W124. W124 w manualu wychodziły w ogóle? W ogóle się nie znam na tych Mercedesach. Mokry jest fotel. Czuję się, jakbym był na złomowisku. To już w tych czasach W124 były te komórki? Ale to trochę wygląda, jakby ktoś w tych czasach właśnie na Nokia 3310 kupił, tylko że jeszcze nie było wtedy przystawek, jeszcze takiej technologii nie wymyślili, ale były śruby i w ogóle jeszcze też w starej technologii, bo jest na płaski śrubokręt. Kto w ogóle kurwa wymyślił śruby na płaski śrubokręt? Przecież to jest idiotyzm.
Archimedes!
Przecież to kurwa fizycznie jest jakby idiotyczne.
Approved!
Chyba te W124 występowało w jakimś amerykańskim serialu, bo są wszystkie kable na dole. O, mówiłem, że w amerykańskim filmie grało, mimo tego, że to serial francuski. Hiszpański. Jak chcecie, to mi poprawcie. Dom z papieru. Jak ktoś oglądał, niech da łapkę w górę, jak ktoś nie oglądał, to też niech da łapkę w górę. Ale kombi fajne by było, kurczę, no. Można by pomalować. Karawana, no. Z plastidipem całego na czarno, z szybami. Co wy na to? O, za kurwa. Pozytywna Corsa, stary. Zobacz. Jaki pozytyw. To jest ten specjalny system nowoczesny w Oplu, że wymieniasz sobie hamulce. MSO, mechaniczny system Opla. Tak się Golf zaczął rozpadać, zobacz, że go postrzywali kurwa naklejkami, ty. Zobacz, może takie trzeba naklejki zacząć robić na sklepie, na Kickster Shop. A patrz, jest jeszcze wlepa tego chłopa. Instagrama, wejdziemy na niego? Chodź mu polajkujemy wszystkie zdjęcia. PVR Bąbelek, zobacz. <gasps> Ale historia, stary, zobacz, jest ten Golf, patrz. Kiedy to dodane było? 20 maja, ty, to jeszcze miesiąc temu na chodzie był. Zobacz, on ma swój po prostu profil, bo tylko zdjęcia fury są. Smutne to jest, no. 92 obserwujących, a już polubię mu ostatni film, patrz, pyk. Był bąbelek, a teraz to już jest bobelek po prostu. A ciekawe, czy na chodzie? Ty, ma kluczyk, a nie ma akumulatora. Ale ładnie pachnie w środku, takim golfem. Ten welur wchłania te wszystkie zapachy i tam jest nawalone takim, wiecie, K2, Plak, wiecie o co chodzi. To jest takie kurwa tam, och, że aż staje kut. A co to znaczy ty? Oni jakoś tu oznaczają, patrz. K to już jest kaput, że już nie odpala, a A to jest jeszcze A, pojeździ. A, może na sprzedaż, a jeszcze może gdzieś go wypchniemy. Nie wiem, czy wiecie, że kapral będzie chciał swój komis w ogóle otworzyć. Będzie miał tak, że te samochody po prostu sobie trochę naprawi, no bo jakby widzicie, mają części trochę, remontują go i na przykład taki Golfik będzie, nie wiem, 5000 warty. I chyba po to są te oznaczenia, wiecie? Proszę bardzo. Mercedes CLK chyba to jest. W ogóle się nie znam na tych Mercedesach. W kupecie, kurwa, jakie to paskudne jest. Dotąd to jest E-klasa. 2001, pewnie 2002 rok, tam 2003. Już było stare, jak wychodziło z fabryki. Później jeszcze jak te lampy żółkły, bo są oczywiście z tworzywa. I ten samochód już w ogóle był stary po 5 latach, mam wrażenie. I jeszcze z niego zrobili kupetę. Że dla młodych niby, nie? To jest tak brzydki samochód. Ja wiem, że teraz mnie internetowi znawcy i fani tego modelu mnie zjedzą, ale ja uważam, że to jest paskudztwo. To jest w ogóle takie wielkie, takie potężne, takie grubachne i przechodzi ci w przód starej taksówy, nie? Kurwa, no żałosne. Zobaczymy, czy odpali. Czekaj, przestawię sobie ten, jo? O, działa, ty! A czekaj, bo pcham do tyłu, a mi dół obniża. Nie mogę ustawić fotela, więc muszę siedzieć trochę jak debil. O, czekaj. Ty, a pamięć działa. Tylko kogo on zapamiętał? Kierownica ma coś krzywo. Tak, ma kierownicę. Ło, to tak jest w tych Mercedesach? W ogóle się nie znam w tych Mercedesach. Dobra, palim. Dobra. Ale w ogóle jak zajebiście wyposażone. Oczywiście automat. Elektryczne lusterko działa. Klima. Patrz, ręczny tutaj, tempomat. To co? Palim gumę? Szyba? Patrz, działa wszystko, zobacz. Mercedes. O nie! Szkodę wyceniono 21 zł 37 groszy.
Bądźmy łagodni.
Kolońska i szlugi. Ale czekaj, bo coś tu chyba mnie jeszcze dusi. Tak, to jest. A jaki luksus, człowieku, driftujesz w luksusie, nie jak w 46. Biznesmen, kurwa, z Niemiec ze szparagów przyjechał, patrz. I takim CLK wpadasz na osiedle. Cześć chłopaki, zobaczcie, zegarek z tętnem. A wy co? Dalej Casio? Dobra, idziemy po następne. Ten mi się podoba. Dobra, Mercedesy. O! Patrz co jest, ty i nowszy. C-klasa. To jest następca tego. W Mercedesie jak zrezygnowali z używania tych właśnie dziwnych skrótów, które nie miały żadnego sensu, w sensie niby to miało sens, bo jak było CLK, no to znaczy, że to był jakby segment C i wtedy te LK to tam chuj wie co znaczyło w ogóle, że limousine, coś tam, coś tam, Crash, Vauchen, Bangen, Wage, Wachen. W ogóle się nie znam na tych Mercedesach, ale w końcu się zorientowali w Mercedesie, że to nie ma żadnego sensu nawet dla Niemca. Więc zrobili po prostu klasy, czyli właśnie jest A-klasa, tam później B-klasa, którą też popierdolili, bo jest większa od C. Nieważne! To było CLK, A tamto to jest C-klasa. Czekaj, jak to było? Pokaż tutaj. Bo zobaczcie, że tutaj niby jest wszystko to samo, ale ten tyłek taki jest, kurczę, już bardziej nowoczesny, uważam. Podobają mi się te samochody. Chociaż też to jest w ogóle w opozycji do popularnych opinii. W sensie jakby większości ludzi pewnie teraz jak to oglądają, to czują zażenowanie, ponieważ tamten samochód jest ładniejszy dla nich niż te gówno, które jeżeli ja mówię, że 46 w kompocie jest brzydkie, a to mi się podoba, to znaczy, że jestem hipokrytą. Tak pewnie niektórzy uważają. Kurwa, nic nie poradzę na to, że ten samochód mi się podoba. Po prostu. Dobra, a tu jest manual. A jak to w ogóle? Manualem się da w Mercedesie jeździć? Manualne fotele, kurde. Nie mogę przekręcić kluczyka. Tak jakby nie ten kluczyk był, no ale... On ma akumulator w ogóle? A nie jest. No to trochę tak wygląda, jakby prądu nie miał. A taki ładny był, chciałem się nim przejechać. Zaczyna coraz mocniej padać. Weź zamknij mu maskę i się skryjmy szybko, bo zacznie jebnie zaraz. Dobra, Kuba, wsiadaj, bo pada mocno. O, następny. Protoplasta C-klasy. Kurwa, a jak nie zapali, to masz wpierdol. A, teraz to otwórz. A tu śmierdzi, kurwa, jakimś kałem. Jest! Dobra, dawaj, mamy go. O, coś tam napierdala w tym kole. On ma urwane koło? Patrz. To jest ten rajd polski?
120. Mocno hamuj prawy, 10, 3 plus lewy, balon.
O! Ktoś jeszcze całkiem dobrego CLK wyrzucił. Jedynie jak się urwie koło, to na złom zadzwonię. To przyjedzie kapral po niego. Kurwa, jeszcze bym Land Rovera jebnął. <laughs> Ty, on mówił, że w którymś nie wchodzi dwójka, a w którymś wsteczny nie wchodzi. To chyba ten jest. Przeszedł. Zobacz, co jest. Jedzie tam. Kurwa, tu to się chyba już nie zmieszczę. Ty, i co teraz? Bez wstecznego teraz będzie problem. Jak to kurwa wrzucić, ty? Czekaj, może tu odkryję jakiś system nowoczesny. O, wszedł, znalazłem, patrz. Ale jaka piździwica, co tu za koniec świata tu jest. Skakuj, twój Uber dojechał. <laughs> Ale jaka pizdawica. Jakie litry wody, ty. Rajd Mamliczowski to jest chyba, ty. Rajd Barciński. <laughs> Co tu się kurwa dzieje? Gdzie jest ten CLK nasze? Tu? Jo, pamiętam, patrz, jest. To się trzeba jakoś przesiąść do niego teraz.
O kurwa, coś co ja... Jakby mnie ktoś zimną wodą zwężalał, stary. To jest ta apokalipsa kapralska, ty. Ty, to grad wali, zobacz. Ty widzisz, jaki grad nawala? A ten zobacz, ty. Pago, Szybcy i Wściekli, wersja bieda edition, zobacz. To jest co, C2 chyba, Citroen C2? Zobacz, jakie ma poszerzenia, nakładki. To jest auto Goblina. Oni w pierwszej części Spidermana po prostu... On zamiast deski Goblina był, wiesz? O, tu coś jest, patrz. A to on ma coś urwane koło. Lecą. O! Pa, słońce już się przebija. Nie działa nic. Ja nie wiem, co za oni za samochody kupują. Ale patrz, czujesz jak w BMW, stary, zobacz, wszystkie kontrolki się świecą. Minus 730 stopni jest.
Nie do życia.
Strzylo mnie coś w kole, panie mechaniku, ja nie wiem, o co chodzi. Klocki wymieniałem w zeszłym tygodniu i mnie coś kurwa obciro. Ale teraz mnie będą szanować na forach tych glebiarskich, zobacz. Jaki stens. Ale piękna pogoda, przestało padać prawie. No to tak, reasumując, mamy CLK, mamy C-klasę, ale nie odpala. Musicie dać znać w komentarzach, o jakim Mercedesie chcecie odcinek. Czy o wszystkich naraz? W sensie, że jakby z każdego najlepsze weźmiemy? Chyba że ktoś z was ma jakiegoś Mercedesa W124 albo jakiegoś i może by Kapralowi sprzedał. To Kapral nawet trochę więcej wam zapłaci, żebyśmy my go mieli do odcinka. Że dajcie znać w komentarzach, bo może się coś znajdzie i wszyscy sobie razem pomożemy. A jeszcze będziecie mieli zajebistą pamiątkę, że wasz Mercedes wystąpił u Kickstera w odcinku. No nie przesadzaj. Nie jest taki mały. Skóry jakieś, coś? C-klasa Obdartus to jest. A nie ma kluczyka. Śmierdzi w środku. Co my tu jeszcze mamy? Ale sprzęt, co? Jo, ile ma przycisków. A, też nie ma akumulatora, ale też taka porozpierdalana troszkę. Tutaj, moi drodzy, zobaczcie. To jest do sprawdzania podzespołów. Pod obciążenie można te rolki włączyć. I wtedy się sprawdza, czy skrzynia, czy silnik jest jakby ok, czy auto nie kopci. I tutaj te samochody trafiają takie z tymi dobrymi podzespołami. I może tutaj gdzieś coś będzie takie jeszcze do jazdy. Czy jest? Zobacz, co tu stoi. W124. Ciężko poznać, bo przodu nie ma. <laughs> Ale kurwa, coś tu, ktoś tu miał fantazję, zobacz. Samochód jest jakiś tam szary, grafitowy, a to zobacz, ktoś tu się próbował dospawać do czegoś. Kojarzycie W tych nowych samochodach jest taka funkcja w takich super luksusowych, tam w S-klasach. Jest ogólnie tak, że masz takie coś jak tam aromaterapia, że dmucha wam zapachem jakiś z nawiewów. Nie wiem, czy kojarzycie takie. I tutaj właśnie w W124 już taka technologia została zastosowana i znalazłem pojemnik na te perfumy. Tu wlewacie perfumy. A to jest w ogóle jedyny kurwa W124, który ma tak całe progi. Co to kurwa jest, diesel? Patrz, meblościanka u babki. Granatowa tapicerka. Kiedyś to mieli jaja, co? To trzeba... <laughs> Ale żeby było kurwa zabawniej, to wcale nie Mercedes miał takie jaja, tylko właściciel, bo to jest granatowe, ale już cała reszta jest czarna. <laughs> Myślicie, że ktoś kupi tego Peugeota? Jedzie. On ma jakieś ESP, coś? Nie, nie ma nic. W124, jaki sprzęt. Mając Mercedesa można się cofnąć do roku 1939, usłyszeć dźwięki, jakie wtedy były modne. Czuję się, jakbym 60 driftował. To jest moment. Dawaj, najebiemy mu. Ma ta kompresor, żeby napompować koło? Trzeba 100 barów włożyć.
Ile kurwa?
Pierwszy pakiet młodego driftera, 4 bary w koło. A trochę tak jak tuningowanie malucha. Niby jakaś różnica jest, ale różnica w tym żadna. Jedziemy po celka. To ma tak ze 100 koni za mało. O nie! Odpadła mi maskownica. Na szczęście mam ubezpieczenie na mubi.pl. Halo? Mubi? <gasps> Nowa funkcja, nowa usługa. Mubi Garage. Mubi Garage.
Mubi Garage, czyli funkcja, w którą wyposażona jest porównywarka Mubi.pl. Chodzi o to, że gdy kupicie polisę na Mubi.pl, to wbijacie sobie właśnie na tę stronę, którą teraz widzicie i klikacie wybieram auto i spośród floty, która w Panku jeździ, wybieracie sobie samochód, którym chcecie się przejechać. I teraz powiedzmy, że takim Fiatem 500 byście się chcieli przejechać, nie? I tutaj musicie spełnić te trzy kroki, które teraz widzicie. I nie ma nic prostszego, ponieważ wystarczy, moi drodzy, wpisać numer rejestracyjny pojazdu, który ubezpieczyliście i swój numer telefonu.
I klikacie potwierdź dane. W ten sposób mało tego, że po ubezpieczeniu samochodu dostaniecie 150 zł, które wróci na wasze konto i 50 zł za każdego poleconego użytkownika, który kupi ubezpieczenie z waszego linku, to jeszcze możecie otrzymać voucher na darmowy przejazd samochodem z oferty Panka. Także zapraszam serdecznie, linki macie w opisie tego filmu.
Słońce wyszło, a ja się muszę przyjrzeć bliżej temu <laughs> auto. Zobacz, on ma sliki. Nowy model, Zero Grip. Zobacz. On ma neony jeszcze. RGB. Nic dziwnego, że chłop to oddał na złom. A on ma w ogóle żółte szyby w środku, takie złote. On ma te manetki nawet, zobacz. To jest skrzynia typu właśnie taka jak w Smarcie na przykład jest. Ale nakładki aluminiowe, racing. Ktoś miał fantazję, a reszta przycisków nieaktywna. Motoryzacja też tworzy takie rzeczy niestety. Dobra, wysiadam stąd, bo czuję kurwa obrzydzenie. Jakiś pewnie z moich widzów to sprzedał tutaj i teraz pewnie będzie pisał, że kickster się nie zna i kurwa wsiadaj do swojego starego Opla. Będzie mnie hejtował teraz. Także moi drodzy, jesteśmy po wyborze kilku Mercedesów. Dajcie znać w komentarzach, jakiego chcielibyście Mercedesa zobaczyć w serii MotoznaFca jedzie, czyli w serii, w której wystąpiło m.in. E46, Tico, a zresztą zobaczcie sami. Przyszedł czas na Mercedesa, chociaż szczerze powiedziawszy myślałem, że uda nam się wybrać na przykład dwie sztuki W124 albo dwie sztuki CLK, albo dwie sztuki C-klasy. Mamy jeszcze trochę czasu, więc jeżeli macie jakiegoś Mercedesa w stanie wskazującym, to zadzwońcie do Kaprala, do Mamlicza i dajcie znać też w komentarzach, o czym tak naprawdę ma być ten MotoznaFca jedzie. Odpierdalamy trochę z tymi samochodami, więc jest jakby duża szansa na to, że być może zrobimy coś z tym samochodem, czego będziecie bardzo mocno pragnąć. Ja sobie chętnie poczytam i do tego czasu postaramy się z Kapralem kupić jakiś samochód. Może sobie pojedziemy na drugi koniec Polski, może kupimy, tak jak Focusa za 300 zł się udało nam kupić, to może się jakiegoś W124 uda kupić za ileś pieniędzy. Jak film Wam się podobał, moi drodzy, dajcie łapę w górę, kliknijcie suba na tym kanale, dajcie znać w komentarzach i cóż, widzimy się w kolejnych vlogach. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, ja czyli kickster. Cześć!